Dzień dobry, dziś kolejny vlog. Witam się z Wami, jak widzicie, już w Holandii. Wakacje się niestety skończyły i no muszę znowu tak jakby wejść w ten tryb, że wszystko muszę robić sama i tak dalej, bo wiecie, byliśmy teraz dwa tygodnie w Polsce. Tam rodzina od, od Sławka nie widziała jeszcze bliźniaków, więc wiecie, ja miałam taki pełny luz, naprawdę nie musiałam nic robić. Wiadomo, tylko wstawać w nocy do karmienia. I można powiedzieć, że przez dwa tygodnie po prostu, wiecie, hulaj dusza, mogliśmy sobie codziennie ze Sławkiem wychodzić gdzieś do jakiejś restauracji, czy do kina, czy z jego rodzeństwem gdzieś wyskoczyć i tak dalej. Także no, e, powiem szczerze, że naprawdę fajnie sobie odpoczęliśmy i jesteśmy znowu, powiedzmy, że pełni energii e, do działania. Tylko, że tak jak mówię, no muszę się teraz przestawić, bo tam praktycznie nie musiałam robić nic, a teraz jestem, wiecie, sama. E, moja opiekunka, która tutaj e, przed, przed moimi wakacjami chodziła codziennie, e, też jest teraz na wakacjach, no i później, wiecie, też wraca do szkoły, na studia i tak dalej, więc też nie będzie tutaj codziennie chodzić. No więc muszę się przestawić e, znowu na tryb robota i ogarniać wszystko sama. Także no nie jest łatwo, ale powoli do przodu. Zobaczcie, jaki mam kosz wypranych ubrań i ręczników i tak dalej. Mam jeszcze jeden taki, czyli są dwa takie duże kosze, które muszę zaraz ogarnąć. Nie wiem, czy mi się uda. Aktualnie dzieciaczki jeszcze śpią, więc mam troszkę czasu, ale bardzo niewiele, bo no już jest pora karmienia. Nienawidzę tego. Zawsze jak wracamy z wakacji, to tak to właśnie wygląda. Prania mam zawsze mnóstwo. W ogóle rzęsy to już mam też takie przerzedzone, że wygląda to komicznie. Nie wiem, czy w kamerze to widać, ale na żywo jest strasznie. A dopiero za tydzień mam wizytę, więc no wyglądam śmiesznie co najmniej. I w ogóle chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że zauważyłam, że bliźniaki byli strasznie tacy niespokojni w Polsce. Nie wiem, dlaczego tak jest. Czy im klimat nie odpowiada, czy o co chodzi, ale jak przyjechaliśmy do Holandii, to ja dopiero teraz tak jakby rozpoznaję swoje dzieci, że tak powiem, bo w Polsce to tak choćby mi ktoś dzieci podmienił, oni się tak strasznie dziwnie zachowywali, cały czas, wiecie, płakali, byli niespokojni i tak jakby cały czas ich coś drażniło, coś im nie pasowało. Wróciliśmy do Holandii i odzyskałam swoje dzieci, tak jakby sprzed wyjazdu. Są dużo spokojniejsi, tak jakby potrafią się sobą zainteresować i nie płaczą przez cały dzień i widzę, że są bardziej wyluzowani. Wiadomo, że kilka razy dziennie sobie popłaczą, bo no nie jest to nic dziwnego. Dzieci praktycznie przez cały dzień leżą, nie mogą jeszcze, wiecie, chodzić, siedzieć, nic poza leżeniem i piciem mleka, więc no nie dziwię się, że Kilka razy dziennie sobie popłaczą, bo w sumie nie mają nic innego do roboty. Widzicie, co ja robię? Ja się cały czas bujam, ja już mam jakiś syndrom bujania się. Bo automatycznie zawsze jak biorę maluchy na ręce, to się bujam. I teraz widzę, jak nagrywam, to też się automatycznie bujam. Dobra, wszyscy szczęśliwi, pojedli. Jeden tutaj, drugi się tutaj kołysze. Kupiłam takie jajko bujankę w, w Polsce. Wzięłam tylko jedną, bo stwierdziłam, że nie są mi potrzebne dwie. To, że to są bliźniaki, nie znaczy, że wszystko muszę kupować podwójnie, bo to jest strata pieniędzy i powiem Wam, że to i tak za chwilę będzie miał za małe i będę to sprzedawać, więc nie ma sensu. I na zmianę po prostu raz tu, raz tu. I zobaczcie tutaj, nawet nie wiem, z jakiej firmy to jest, czekajcie, bo nie chcę go obudzić. Nie wiem. To jest z firmy For Baby, widzę. I jest to spoko opcja. Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj sobie ustawiacie moc, oczywiście największa. Nie, tutaj są muzyczki, kołysanki, jakieś odgłosy natury i tak dalej. I do tego jest jeszcze pilocik, którym sobie to możecie... O! No ja wiem, ja wiem. I tutaj sobie możecie, wiecie, z kanapy ustawiać moc, muzyczkę sobie zmieniać i tak dalej, także no spoko opcja. Ale no tak jak mówię, jeden taki bujak kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych, więc no pomyślałam, że nie będę kupować dwóch, tylko kupię jeden i będą się po prostu zamieniać. Bo i tak za chwilę, tak jak mówiłam, no będę to sprzedawać na pewno. Idę teraz zobaczyć, co tam robi mój najstarszy gagatek. No chyba pan nie skacze mi tutaj po łóżku.
Jak chcę. Eee.
Colin, ja pościeliłam całe łóżko. Chodź, bo rozbijesz sobie głowę. Nie lubię, jak tak skaczesz, dziubek. Mama się martwi o ciebie.
Ale ja nie rozbiję, bo ja skaczę z tego i robię bum tak i uważam wszędzie.
Uważasz wszędzie, no ale wiesz, że nie wolno tak robić, skarbie. Idź się bawić fajnie do pokoju, chodź. Przed chwilą zjadłeś śniadanko, musisz odpocząć trochę, bo cię będzie brzuch boleć. Chodź, dziubek. Mama pościeliła łóżko i zobacz, jak znowu wygląda.
Super!
No świetnie. Tak, teraz czas na kolagenik. Pytaliście mnie chyba w którymś vlogu, jaki kolagen używam. Jest to kolagen od Dane. I słuchajcie, nawet zdążyłam zjeść śniadanie, o dziwo, co jest praktycznie niemożliwe. Wypiję sobie kolagen i zbieram się za sprzątaniem. Zobaczcie, tak to wygląda teraz. A, w kuchni nawet spoko, ale tutaj tornado, bo wiecie, przebierałam, przebierałam dzieciaczki, kremowałam, karmiłam i tak dalej, i tak dalej, także trzeba to ogarnąć. O, nawet pampers tutaj się znalazł.
Ej!
Co tam?
Iść w Magdu chciałbym się.
Siema, co robisz? <laughs> Nie, no ty jesteś naprawdę gość. Tany, tany? <laughs> Wszystko jest w miarę ogarnięte, zaraz się zbieramy.
No, ogarnięte.
No. Och. Zaraz się zbieramy i idziemy do sklepu. Dziś na obiad robię coś takiego. Takie danie chińskie z ryżem, z, z piersią z kurczaka. Także robię sobie listę i idziemy do sklepu. Zbieram dzieciaczki. No już idziemy, tak. Lian ma tyle włosów, <laughs> się tak chce śmiać z niego, jest taki śmieszny. Zobaczcie, ile on ma włosów. O, no siema.
No siema.
No siema, no. On ma prawie tyle włosów, co ty.
A patrz, on też ma dużo włosów.
Nie, Lianek ma, ma znaczy się, Milanek ma dwa razy mniej, zobacz, Milanek ma tak malutko, a Liankowi zobacz, jak stoją te włosy. Jakby na żelu je miał, o. Jakie ma duże oczyska. Siema. Dzień dobry. No cześć.
Chodź.
No kto ma takie duże oczyska? Kto ma takie duże oczyska piękne? Idziemy na spacerek? Co teraz szukamy?
Eee, to.
Dalej te kotki?
No popatrz, tutaj jest takie coś.
Ej, a zobacz, może to jest to?
Hmm, tak.
Brawo.
Prawie wszystko.
Jeszcze mamy, je, ty masz jedną i ja jedną truskaweczkę. Ham. Mm, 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 mm. No i co? Co teraz szukamy? Piękna i bestia?
Co?
Czy, czy to?
Um,
Może pierwsze to, co? Będzie łatwiej.
nie bestia.
Piękną i bestię chcesz?
Tak.
Dobra, no to tu jest bardzo dużo puzli. Jak coś, to ci od razu mówię, żebyś się przygotował. Bo Piękna i Bestia jest największa, widzisz? Więc tu będzie najwięcej puzelków. A już słyszę, że się dzidziusi zaczynają budzić.
To daj mi smoczuśka.
Dam smoczusia, ale zaraz też będę musiała ich nakarmić, wiesz?
Nakarmić lulków małych.
Lulków małych?
Dobra, czekaj, idę tam. Jeszcze tu masz dwa. Raz, dwa. I tu.
Patrz to tutaj.
Brawo, super. Teraz to syrenkę Ariel zrobiliśmy. I co teraz?
Nie, bo patrz tutaj, bo to jest o niego włosa.
Aha. Zobacz jeszcze tu i tu.
Bo ono ma rybkę. Siemka dziś w McDonaldzie jesteśmy.
Mhm. Dobra, co dalej?
Co, Adrian?
Ja nie jestem Adrian. Ja jestem mama.
Jesteś. Adrian. Adrianku, co ty wyprawiasz?
Colin!
Adrianku, co ty wyprawiasz? Adrianku, co ty wyprawiasz? Adrianku, co ty wyprawiasz?
Nasz dzień już się powoli kończy. Ja idę się teraz kąpać, później jeszcze będziemy kąpać bobaski. Teraz przed chwilą zasnęli, więc nie chcę ich budzić. Chciałam Wam jeszcze pokazać kilka produktów z Yumi, które kupiłam teraz, jak byłam w Polsce. Pokazywałam Wam produkty do dzieci, z których jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni.
Ja schowałam to tutaj, patrz.
I teraz... O, dziękuję. Bardzo dziękuję za te piękne kamienie, które dzisiaj dostałam od mojego syna. Jak byłam teraz w Polsce, to wzięłam sobie też kilka produktów z Yumi dla siebie. I głównie są to produkty do włosów. Jestem w trakcie zapuszczania włosów. Jak wiecie, no miałam je obcięte tak gdzieś dotąd. Teraz już sporo mi urosły i chciałabym kontynuować właśnie zapuszczanie, zagęszczanie włosów. I znalazłam takie produkty. Mm, tak jak mówiłam, te produkty do dzieci nam się bardzo dobrze sprawdzają, więc chciałam zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego mają innego. Tym razem dla mnie. I tutaj mam, zobaczcie, serum dodające objętości. Jeszcze tego nie używałam, ale będę testować i e, za miesiąc, dwa, za miesiąc, dwa zrobię Wam taki update i powiem Wam, czy coś zauważyłam po tych produktach. Mam jeszcze serum oczyszczające, to jest taki peeling enzymatyczny do skóry głowy. I mam jeszcze serum stymulujące do włosów, czyli zagęszczanie i redukcja wypadania włosów. Także będę sobie te produkty testować i dam Wam znać, no tak jak mówiłam, za miesiąc, dwa, jak one mi się sprawdzają. Wzięłam sobie jeszcze, zobaczcie, taki krem pod oczy i to jest petarda. Już sobie go przetestowałam, także powiem Wam, że robi taką fajną, nie wiem, tak jakby takie żelazko pod okiem. Fajnie jest wszystko wygładzone i tak jakby, no nie wiem, jakoś te wały pod oczami są mniej widoczne, co jest jakimś cudem w moim przypadku, także bardzo fajne, to Wam mogę polecić, ale jeśli chodzi o produkty do włosów, no to tak jak mówiłam, pierwsze sobie przetestuję, a później się wypowiem na ich temat. Wzięłam sobie tak po prostu na próbę, żeby zobaczyć, czy zauważę jakąś różnicę. Teraz byłam jeszcze w łazience, bo chciałam się iść kąpać i przypomniałam sobie, że mam jeszcze taką maskę do włosów, też właśnie z Yumi na przetestowanie, więc też jutro będę myć włosy, to sobie od razu ją przetestuję i dam Wam znać, jak mi się sprawdza. I mam tutaj jeszcze, też znalazłam takie masełko do demakijażu. Ja słuchajcie, jak jestem w Polsce na zakupach, kupuję różne rzeczy i później w ogóle zapominam, że je kupiłam i powoli odkrywam, co kupiłam i, i sobie przypominam. Także tutaj mam takie masełko do demakijażu i tutaj właśnie jest dużo olejków, także bardzo fajnie, wiecie, po wakacjach teraz na tą taką suchą skórę. Myślę, że takie masełko do demakijażu bardzo fajnie mi się sprawdzi, także też będę testować. I może jak sobie przetestuję, to też Wam na Insta dodam, jak mi się te produkty sprawdzają.